Cześć! Zabiorę Was dzisiaj na wycieczkę do Muzeum bez Muzeum. Jak to? No eksponaty są, nie ma hal, nie ma przewodników, nie ma biletera. Gdzie takie coś jest? W Starachowicach. Tak, w mateczniku Stara. Urząd Miejski Starachowic wraz z miejscowymi przedsiębiorcami stworzył coś, co nazywamy ścieżką Stara. Są to różne stary, umieszczone w różnych punktach miasta. Te stary są odnowione i pochodzą z różnych lat produkcji tamtejszej fabryki. Do wyjaśnienia, stary były produkowane w Starachowicach tylko w wersji skrzyniowej, ciągnika siodłowego oraz podwozie pod zabudowę różnych nadwozi. Nadwozia były zabudowane w całej Polsce. W Mielcu, w Sanoku, w Jelczu, w Koszalinie, w Warszawie, Bielsku, w różnych miejscach. Ale nie zmienia to faktu, że właśnie tutaj, w Starachowicach, były one produkowane i tu tworzyła się ich historia. Historia Stara właściwie zaczęła się w Łodzi, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, zaraz po zakończeniu drugiej wojny światowej, stworzono Centralne Biuro Badań i Konstrukcji Przemysłu Motoryzacyjnego. Udało się w nim zgromadzić właściwie wszystkich inżynierów, którzy przeżyli drugą wojnę światową. Brali też oni udział w projektowaniu ciężarówek P Z Inż przed drugą wojną światową, takich jak siedemset trzy, siedemset trzynaście, siedemset dwadzieścia trzy. Po trzech latach badań, konstrukcji udało się wytworzyć wreszcie zadowalający model. Pierwsza przedprodukcyjna partia liczyła dwadzieścia sztuk. Produkcję zamierzano uruchomić w Starachowicach. Stąd zaprezentowane w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku samochody nazwano Star dwadzieścia. Star od Starachowic, dwadzieścia od ilości sztuk przewidzianych do prezentacji. Fabryka swoją nazwę, czyli Fabryka Samochodów Ciężarowych, w skrócie F S C, otrzymała dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Wtedy już produkowano kilkanaście tysięcy samochodów rocznie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku do produkcji został wdrożony Star dwadzieścia siedem. On był wyposażony właśnie w silnik diesla. Był bliźniakiem właściwie Stara dwadzieścia pięć, konstrukcyjnie niczym się te samochody nie różniły. Oprócz wyposażenia w silnik. Star dwadzieścia pięć miał dalej silnik benzynowy. Jednym z ważniejszych zadań, jakie musiał spełniać samochód ciężarowy, było to, że można było na nim zabudować nadwozie pożarnicze. Na Starze budowano je właściwie od samego początku produkcji, ale w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku zakłady w Starachowicach przedstawiły wydłużone podwozie specjalnie do budowy samochodów pożarniczych. Od tej pory każdy model, który wchodził do produkcji, miał taką wersję.
Odnowiony Star dwadzieścia pięć z podwoziem Star dwadzieścia sześć P z zabudową z Jelcza jest tutaj prezentowany. Warto zaznaczyć, że do końca produkcji, to znaczy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, Stary były pożarnicze były wyposażone tylko w silnik benzynowy. Dlaczego? W owym czasie silnik diesla wymagał dużo zachodu, by go uruchomić w obniżonych temperaturach. Dużo zachodu znaczy dodatkowych czynności. Silnik benzynowy był praktycznie zawsze gotowy do pracy. Dlatego w straży pożarnej, która musiała bardzo szybko być gotowa do podjęcia działania, stosowano tylko silniki benzynowe. W połowie lat sześćdziesiątych w fabryce zdano sobie sprawę, że ich konstrukcje się starzeją. Dlatego podjęto działania mające na celu przygotowanie zupełnie nowej konstrukcji samochodów, no, zupełnie nowej serii samochodów. Nazwano ją Star dwieście. Podjęto prace konstrukcyjne, dość szybko udało się opracować nową kabinę. Do współpracy zaproszono francuską firmę Chausson i kabina ta była gotowa już w sześćdziesiątym ósmym roku. Dłużej trwały prace z silnikiem. Dość długo nie potrafiono sobie poradzić z podniesieniem mocy do stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i jednoczesnym zachowaniu trwałości silnika. W końcu zwrócono się do, o pomoc do austriackiej firmy A V L, ale czas gonił. Potrzeba było rozwiązań natychmiast. Dlatego wdrożono tymczasową produkcję. Był to Star dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Miał być produkowany dwa, trzy lata. Jak się okazało, był produkowany długo, długo dłużej, bo prawie dwadzieścia. Z projektu Star dwieście wykorzystano kabinę, wykorzystano ramę, podwozie, natomiast silniki były Stara dwadzieścia pięć i dwadzieścia siedem. Tak powstał Star dwadzieścia osiem i Star dwadzieścia dziewięć. Tego wydawałoby się prowizorycznego samochodu wykonano w rezultacie około dwustu tysięcy sztuk. Służył on przez wiele lat jako zabudowa do wielu, wielu różnych nadwozi. Między innymi na wydłużonym podwoziu Stara dwadzieścia osiem czy dwadzieścia dziewięć zabudowywano dźwig, a właściwie żuraw samochodowy Z S cztery. Został on skonstruowany w Bielsku, ale był wykonywany w Ostrówku Wyszkowskim. Ciekawostką tego żurawia jest to, że mógł być podłączony do sieci elektrycznej, gdyż wszystkie jego mechanizmy były napędzane prądem. W miejscu, gdzie nie ma sieci, miał on zamontowany generator, który był napędzany przez wałek odbioru mocy. Konstrukcja była tak udana, że do dzisiaj ją można spotkać na budowach, ale też można ją spotkać zdemontowaną z podwozia Stara i wykorzystywaną na przykład w klubach jachtowych do opuszczania łodzi na jeziora. No, niektóre rzeczy są wieczne. Gdy wreszcie uporano się z jakością silnika, a właściwie jego trwałością, uruchomiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku produkcję Stara dwieście. Jego kabina właściwie niewiele różniła się od Stara dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Głównymi różnicami było inne ukształtowanie zderzaka, umieszczenie świateł właśnie w zderzaku, a nie w kabinie, inne ukształtowanie atrapy. Inną różnicą była zwiększona ładowność do sześciu ton. Star dwieście utrzymał się w produkcji do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W międzyczasie był modernizowany. Przede wszystkim kabina dostała nowe błotniki, ale przede wszystkim trzecią wycieraczkę, która znacznie poprawiła widzialność w czasie deszczu. Star dwieście był równocześnie produkowany ze swoim następcą, Starem jedenaście czterdzieści dwa w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Co jeszcze warto podkreślić, Star na przykład w wersji skrzyniowej przez cały czas, cały okres swojej produkcji miał drewnianą podłogę. Burty były metalowe, natomiast podłoga była drewniana. Chyba całkiem niezłe rozwiązanie. Na początku lat osiemdziesiątych konstruktorzy Stara mieli świadomość, że Star dwieście no, najlepsze lata ma już za sobą. Dlatego podjęto się działań mających na celu stworzenie jego następcy.
I tak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku prototyp był już gotowy. Wykorzystano bardzo wiele elementów z kabiny Stara dwieście, ale wprowadzono jedną zasadniczą modyfikację, rewolucyjną jak na tamte czasy. Kabina była odchylana. Pozwoliło to uzyskać w miarę szczelną podłogę, a przez to zmniejszyć hałas, a więc podnieść znacząco komfort pracy kierowców. Star ten utrzymał się w produkcji do dwa tysiące pierwszego roku. Mimo bardzo dobrych opinii użytkowników, jego produkcja została wygaszona przez firmę, która nabyła Stara, czyli firmę M A N. Tutaj możemy sobie zobaczyć dość ciekawą wersję, bo wywrotkę trójstronną zbudowaną na Starze jedenaście czterdzieści dwa. Do tej pory pokazałem Wam wersje cywilne. Czas na wersje wojskowe. Na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych Ministerstwo Obrony zgłosiło zapotrzebowanie na samochód ciężarowy, który miałby duże zdolności terenowe. Próbowano przystosować istniejącego Stara dwadzieścia. Niestety konstrukcja, prototyp nazwany Star trzydzieści nie spełniał pokładanych nadziei. Przystąpiono więc do całkiem nowego projektu. Nazwano go Star czterdzieści cztery, który miał napęd cztery na cztery i Star sześćdziesiąt sześć z napędem sześć na sześć. Oba projekty przeszły pozytywnie weryfikację. Jednak ze względu na brak mocy przerobowych, brak mocy produkcyjnych, do dalszych badań skierowano wersję sześć na sześć. Po kilku latach badań, prac konstrukcyjnych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku pierwsze egzemplarze trafiły do wojska. Były wytwarzane w dwóch właściwie wersjach, z płaską podłogą, dość wysoko umieszczoną, oraz tak zwaną podłogą omega, która miała różną wysokość w środku i na bokach. Był on też przystosowany do montażu różnego rodzaju sprzętu wojskowego. Generalnie wytworzono około tysiąc do tysiąc dwieście egzemplarzy tego modelu. Dzisiaj trudno znaleźć właściwie oryginalnego Stara sześćdziesiąt sześć, gdyż większość z nich była przerabiana potem na Stary sześćset sześćdziesiąt. A Stary sześćset sześćdziesiąt to po prostu głęboka modyfikacja Stara sześćdziesiąt sześć. W wyniku eksploatacji, zbierania uwag, wniosków przesyłanych do fabryki, zaproponowano modernizację Stara sześćdziesiąt sześć. I tak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku przekazano Stary z pierwszym pakietem modernizacji i nazywały one się już Star sześćset sześćdziesiąt z dodatkiem M jeden. W tej wersji utrzymano jeszcze dach prezentowy kabiny. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zaprezentowano następny pakiet modyfikacji, nazwany Star sześćset sześćdziesiąt M dwa. Zawierał on między innymi taką drobną modyfikację kabiny, że na prezentowy dach była metalowa nakładka. Poprawiło to komfort pracy, nie zmieniając możliwości zdjęcia dachu.
Wcześniej wspominałem o skrzyni ładunkowej typu Omega, która miała różne poziomy. Właśnie taką skrzynię możemy zobaczyć zamontowaną na Starze sześćset sześćdziesiąt, którego umiejscowiono przed Urzędem Miasta w Starachowicach. Możemy się tutaj właśnie przyjrzeć dokładnie, jaka była różnica między poziomem podłogi w środkowej części i jego bocznych jak gdyby częściach. W połowie lat sześćdziesiątych Ministerstwo Obrony zezwoliło na sprzedaż Stara sześćset sześćdziesiąt także innym odbiorcom. W tym czasie też opracowano metalową kabinę mającą czworo drzwi i służącą do zabudowy głównie dźwigów. W tej wersji miał on przeszklony dach, ponieważ operator siedział w kabinie, aby móc lepiej obserwować pracę dźwigu, po prostu mieć lepszy widok. Do zabudowy na Starze sześćset sześćdziesiąt opracowano specjalną konstrukcję żurawia. Powstała ona w bielskich zakładach urządzeń technicznych, ale całą dokumentację zarówno konstrukcyjną, jak i technologiczną przekazano do Głogowskiej Fabryki Maszyn Budowlanych, FAMABA. Tam też rozwijano potem konstrukcję. W pierwszej wersji była ona podobna do tej, którą widzieliśmy na Starze dwadzieścia osiem, czyli ramię było kratownicowe. Jednak różniła się ona tym, że napęd był hydrauliczny, a pompa hydrauliczna była napędzana z przystawki mocy. Wersja, która jest na ścieżce Stara, jest późniejszą wersją rozwojową. Jest to dźwig Hydros K zero sześćdziesiąt jeden. Jest to już wersja rozwojowa, gdzie ramię też jest wysuwane hydraulicznie. Powstała ona gdzieś w połowie lat siedemdziesiątych. Wtedy to już fabryka eksportowała około tysiąc sześćset sztuk rocznie. Równie ciekawą propozycją dla budownictwa, jak żuraw posadowiony na podwoziu samochodu ciężarowego, była koparka. Wykorzystano podwozie Stara sześćset sześćdziesiąt, by posadowić na nim koparkę produkowaną przez zakłady budowy maszyn imieniem Waryńskiego w Warszawie. Wykorzystano właściwie nadwozie koparki, koparki, która w oryginale była samobieżna, i posadowiono je na podwoziu Stara sześćset sześćdziesiąt. Koparka ta miała własny napęd silnika diesla. Ten sam diesel zresztą był wykorzystywany w ciągnikach Ursus. Posadowienie koparki na samochodzie ciężarowym znacznie zwiększyło jej mobilność. O ile podwozie samobieżne no, pozwalało przemieszczać się tej koparce w ramach budowy, natomiast przy dalszych przemieszczeniach potrzebowała platformy, przyczepy niskopodłogowej, tak zwanej podczołgówki. Natomiast na podwoziu Stara mogła się przemieszczać właściwie w dowolnym kierunku, w dowo- na dowolną odległość. Zwiększyło to znacząco mobilność tego rodzaju sprzętu.
Z bardzo dobrym przyjęciem zarówno w wojsku, jak i w budownictwie spotkała się cysterna zbudowana na podwoziu Stara sześćset sześćdziesiąt. Właściwie nie była to cysterna. Była to mobilna stacja benzynowa. Składała się ona ze zbiornika na cztery i pół tysiąca litrów paliwa, czy to oleju napędowego, czy benzyny, wraz z dystrybutorem tego paliwa. Wprowadzenie tego do produkcji pozwoliło zaoszczędzić na każdej budowie, na każdym poligonie, ponieważ sprzęt nie musiał jechać się tankować do bazy czy do stacji C P N-u. Ta stacja przyjeżdżała do niego. Miało to kolosalne znaczenie, gdzie wszystkie terminy były napięte. Ta mobilna stacja benzynowa była budowana w fabryce maszyn budowlanych w Koszalinie i cieszyła się bardzo dużym wzięciem zarówno w budownictwie, jak i w wojsku, a także była eksportowana. Na podsumowanie zostawiłem sobie taką wisienkę na torcie właściwie. Stara dwieście sześćdziesiąt sześć. Powstał on jako rozwinięcie Stara sześćset sześćdziesiąt i miał być elementem rodziny dwieście. Jego produkcja miała być uruchomiona jako trzeci w kolejności. Jednak stało się inaczej. Przeciągające się jak gdyby problemy z produkcją nowego silnika i jednocześnie presja wojska spowodowały, że uruchomiono już jego produkcję w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Kabina była zbliżona do tej stosowanej potem w Starze dwieście czy wcześniej w Starze dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Jednakże różniła się szczegółami. Przede wszystkim była dłuższa. W dachu miała dwa okrągłe włazy. Światła miała tak zamocowane jak w Starze dwadzieścia osiem i miała też uchylną przednią szybę. Samochód konstrukcyjnie był przewidziany do brodzenia do głębokości metr osiemdziesiąt. Miał instalację elektryczną, która była zabezpieczona przed przemakaniem. Do naprawy głównej był przewidziany przebieg co najmniej dwieście pięćdziesiąt tysięcy. A zdarzało się dużo więcej, mimo bardzo trudnych warunków pracy. Produkowany był do dwutysięcznego roku. Przez cały czas przez wielu specjalistów na świecie uważany był za jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy, samochód terenowy w swojej klasie. Jako ciekawostkę należy przytoczyć fakt, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku dwa Stary dwieście sześćdziesiąt sześć wystartowały w rajdzie Paryż-Dakar. Ukończyły go. Nie zostały sklasyfikowane dlatego, że przekroczyły limit czasu. Ale jak miały konkurować na przykład z Tatrami, które miały dziewięćset koni? Stary dwieście sześćdziesiąt sześć były praktycznie seryjne. Samochód sprzedawany był do wielu, wielu krajów. Jednym z ostatnich kontraktów eksportowych Stara był kontrakt do Jemenu. Miano tam dostarczyć pięćset pięćdziesiąt ciężarówek Star dwieście sześćdziesiąt sześć. Pierwszą partię czterystu dostarczono. W międzyczasie M A N wycofał z produkcji model dwieście sześćdziesiąt sześć i wprowadził oparty już na swojej konstrukcji Model Star czternaście sześćdziesiąt sześć. I żeby zrealizować kontrakt, wysłano sto pięćdziesiąt ciężarówek tego typu do Jemenu. Nie spodobały się one Jemeńczykom. Mimo wcześniejszych zapowiedzi o wiele większego kontraktu, wycofali się z niego. O doskonałej konstrukcji, przemyślanej i bardzo przyszłościowej świadczy fakt, że Stary dwieście sześćdziesiąt sześć w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące siedem były poddane remontom kapitalnym w zakładach M A N. Co więcej, w późniejszych latach dwie prywatne firmy prowadziły rekonstrukcję Starów dwieście sześćdziesiąt sześć, przeprowadzając ich remonty kapitalne, czasami stosując zamienne kabiny sprowadzane z Chin. Świadczy to bardzo dobrze o konstruktorach Stara, że użytkownicy po wielu, wielu latach nie chcą się rozstawać z tymi samochodami, chcą je unowocześnić, ale konstrukcja jest tak dobra, że chcą używać właśnie ten samochód. I za to należą się te pomniki konstruktorom Stara. Dlatego ta inicjatywa władz miejskich Starachowic oraz firm ze Starachowic, a nazwana Ścieżka Stara, jest godna upowszechnienia. Prezentuje ona najlepsze polskie konstrukcje. Powinni ją zobaczyć wszystkich. I zapraszam wszystkich po obejrzeniu tego materiału, by udali się do Starachowic, będąc tam przejazdem, czy może nawet specjalnie, by zobaczyć te samochody na żywo. To tyle, na razie, cześć!